Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest kolejny odcinek z Farming Simulator dwa tysiące trzynaście Solo. Podejrzewam, że jest to albo ostatni, albo przedostatni odcinek z tej, no w sumie krótkiej serii. A jak widzicie, napełniam sobie teraz już beczkowóz, no i z tym beczkowozem fajnie miał animację nawet w O M U, także fajnie, fajnie. No, napełniłem już, zresztą jest pełny i jadę <clears throat> w dalszym ciągu nawozić pola. Ostatnio wywoziłem obornik, jak pamiętacie, dzisiaj mm, można powiedzieć trzeba dokończyć, czyli trzeba wywieźć właśnie gnojówkę. I zastanawiam się właśnie nad kolejnym odcinkiem, chociaż raczej już nie wiem, czy nakręcę, czy nie, czy nagram, nie nakręcę, tylko czy nagram. Podejrzewam, że ten będzie ostatni. Miało być dziesięć odcinków, jest troszeczkę więcej, także to i tak sukces według mnie. No ale mi sezon oczywiście osobiście przypadł do gustu, dobrze mi się na nim grało. Chociaż w tej chwili, gdy już pokazałem, no już chyba wszystkie czynności, jakie mogłem pokazać tutaj. Oczywiście ja pomijam buraki i ziemniaki, z tego względu, że jakoś, nie wiem, niezbyt mnie to ciekawi w L S-ie, jakoś tak, nie wiem. A poza tym do klimatu sezonu pasowałoby, żebym, nie wiem, załóżmy ziemniaki kopał yy, Anną lub, lub Bolko, Bulko, Bolko, no nie wiem, w każdym razie czymś takim, co, co nie jest zbyt interesujące, bo to jest zbyt takie monotonne, długie. <clears throat> Na tym trzeba siedzieć dużo. <clears throat> Nie wiem, czy zauważyliście, ale strasznie mało gnojówki schodzi, jeżeli chodzi o to rozlewanie teraz na polu. Praktycznie całe pole będę miał yy, nawiezione i zmieszczę się w tych dziesięciu procentach czy tam jedenastu procentach. Także no nie jest zbyt fajnie z tym. Beczkowóz, jak widać, jest do poprawki. Jestem y, przeziębiony delikatnie, mam katar, y, trochę mnie drapie gardło, także <laughs> mój głos może być troszeczkę zmieniony, ale musicie mi wybaczyć, no to nie zależy ode mnie. Mam nadzieję, że szybko wrócę do, do zdrowia. Co tam jeszcze odnośnie L S-a?
Sezon P G R prawdopodobnie też zostanie zakończony razem właśnie z tym sezonem, czyli ja właściwie za chwilę zajmę się tym kończeniem sezonów. Akurat mam dzień wolny. Myślę, że tam też już no nie, nie, nie ma co tam pokazywać. Te propozycje od widzów, które dostaliśmy, one, można powiedzieć, powtórzyły się z tym, co już robiliśmy, dlatego no po prostu nie będziemy tego robić. A jeśli któraś propozycja, bo chyba pamiętam, że jedna lub dwie propozycje padły dosyć takie no, interesujące, to po prostu te propozycje spełnimy, podpiszemy, że to są te propozycje akurat z, z, yy, od tych graczy. Piszemy je po prostu w innym sezonie, albo w ósmym, albo w, w dziewiątym no, sezonie, bo dziewiąty sezon został już rozpoczęty. Mogę powiedzieć Wam, że został rozpoczęty. Odcinek z niego albo się pojawi jutro, albo pojutrze, zależy jak nam się uda nagrywać. No ale zaczął, zaczął się już, także maszyny sobie każdy z nas, a mi się coś, no, maszyny sobie każdy z nas już poustawiał. Mieliśmy nagrywać od razu, ale rozstawianie maszyn zajęło nam tak dużo czasu, że po prostu odechciało nam się grać wczoraj. To zajęło nam no, ponad godzinę, także mm, grubo, jeżeli chodzi o czas. Co, czego możecie się spodziewać po, po dziewiątym sezonie? Możecie się spodziewać Pawła, możecie się spodziewać Szymona, możecie się spodziewać Mefia, oczywiście mnie, prawdopodobnie Titus zajrzy też do nas. Czekam jeszcze na odpowiedź od Luftiego, jak on w ogóle się trzyma, bo rozmawiałem z nim jakiś czas temu, no i po prostu się przeprowadzał. Tam później miał problemy z internetem, jakiś monter miał do niego przyjść znowu i no i w tej chwili muszę się do niego odezwać, jak sprawa się zakończyła. No i mam nadzieję, że wróci też do, do nas, do ekipy. No i może, może akurat się uda, że w tym sezonie go zobaczycie. Będzie to prawdopodobnie ostatni sezon z L S A trzynaście, chociaż niekoniecznie ostatni, bo jeszcze coś tam planuję z Titusem, więc może być przedostatni, ale na chwilę obecną ostatni sezon. No bo wiadomo, L S piętnaście wychodzi, z niego automatycznie prawdopodobnie wyjdą ze dwa lub trzy sezony naraz.
Yy, także yy, L S trzynaście no już pójdzie na drugi plan, ale prawdopodobnie w sumie z L S trzynaście, bo jest masa modów, które można, na których można grać, więc prawdopodobnie jeszcze, jeszcze ten sezon właśnie z Titusem wykręcimy sobie z L S trzynaście. No i widzicie, już skończyłem nawożenie yy, gnojowicą. Yy, wyjdzie L S piętnaście, także no z Titusem złożymy coś ewentualnie, no ale zobaczymy, jak to tam mm, pójdzie. No chyba że chłopaki jeszcze nie, nie zdążą kupić, a wiadomo, zawsze ten multi jest ciekawszy, także yy, jest też duże prawdopodobieństwo, że po prostu yy, ze względu na chłopaków będę grał jeszcze w trzynastkę. Yy, co, co tam jeszcze miałem powiedzieć? No zapomniałem. A jak mi się coś przypomni, to wam powiem jeszcze. Ewentualnie w opisie napiszę, gdybym o czymś zapomniał. Widzicie, odcinek trwał w sumie niedługo, bo zaledwie siedem, no osiem minut załóżmy. Ja sobie teraz tutaj muszę wjechać, załóżmy gdzieś tam w głąb, muszę wylać resztę tego. Nie, nie ten klawisz, no, trochę. O, okej. Muszę wylać resztę, bo beczka mi zgniła. No i co tu więcej mogę gadać, no. Sezon był, sezon się skończył. Na sezonie mi się fajnie grało. Mody oczywiście. Ja już w tym odcinku dodam mody, bo nie jestem pewien, czy to jest ostatni, czy przedostatni. Dlatego ja już wolę, wolę dać zawczasu te mody. One będą już w tym, w tym odcinku. W opisie znajdziecie link. Oczywiście save też. Save obecny, czyli po, po tym jak teraz wyleję beczkę. No i po tym jak ją zaparkuję sobie w garażu, potem znajdziecie właśnie save'a z modami. Także, no i to by było na tyle. Tu nie będę więcej mówił nic, bo nie ma co. No i zapraszam Was do oglądania sezonu sąsiadów, czyli ósmego sezonu, no i na przyszły dziewiąty sezon, który według mnie będzie najlepszym sezonem, który, yy, no, który chyba udało nam się jakoś tam stworzyć czy wymyślić. Yy, no, według mnie będzie najlepszy. No nie wiem, zobaczymy, jak Wam się spodoba. Jak dla mnie póki co najlepszy sezon. Yy, chociaż Polska Wieś, yy, czyli trzeci sezon, yy, też był równie dobry, yy, o ile właśnie nie najlepszy, jeżeli chodzi o widzów. Yy, no ale mam nadzieję, że Wam się spodoba. To tyle. Trzymajcie się, cześć.